Się tutaj znajdują, tylko na to, że jestem wśród swoich. I dziękuję bardzo panu profesorom za zgłębienie tego tematu i zagrożeń. I ja na zakończenie dam nutkę wielkiego optymizmu. Jestem prezesem tej organizacji Piast, Jedność Myśli Europejskich Narodów i Świata, do której prawdopodobnie prowadzi dar iskry z Polski. I ta organizacja może stać się ratunkiem nie tylko dla Polski, ale Europy i świata. I po czym to sądzę? Jestem prowadzony przez, że tak powiem, siły wyższe w niektórych sytuacjach, bo sam bym tego nie wymyślił i to z biegiem czasu wszystko się analizuje i nie tak dawno wysłuchałem wywiadu biskupów watykańskich i oni powiedzieli, że czekamy, żeby dar iskry z Polski się ziścił, czekamy na organizację, która skupi kulty trzech serc. Mnie aż ciarki przeszły, bo właśnie my to spełniamy. Kult Maryi, serca Maryi, bo jest naszą patronką i święty Jan Paweł drugi. Kult Jezusa, serca Jezusa, bo w czasie intronizacji zawierzyłem tą organizację Jezusowi Chrystusowi. I trzecie serce ludu wiernego, czyli już jest przedstawicielem święty Jan Paweł drugi, bo też jest patronem. I rozpoznanie znaku czasu Iskry z Polski jest właśnie na naszej stronie. Można zapamiętać, Piast Event wpisać. W zakładce wybory prezydenckie ja to publicznie opublikowałem i tam wiele wyjaśniłem. I proszę bardzo, to środowisko po zapoznaniu się z tym, po konsultacjach zróbmy wszystko, żeby uratować ojczyznę przed tymi zagrożeniami. To jest nasza wspólna sprawa i to jest sprawa całego narodu polskiego, żeby to się ziściło. Dziękuję bardzo.